17 października po godzinie 16 doszło do zdarzenia drogowego na 85 km drogi krajowej nr 8 w Łagiewnikach. Podczas padającego deszczu na dawnym przejeździe kolejowym kierujący samochodem marki BMW stracił panowanie nad pojazdem i dachował do rowu. Kierowca nie doznał większych obrażeń i o własnych siłach wydostał się z pojazdu. Na miejscu pracowała policja, lotnicze pogotowie ratunkowe, zastęp Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, zastęp OSP Łagiewniki oraz pogotowie ratunkowe.
W dniu dzisiejszym, to jest 17 października, około godziny wpół do piątej po południu otrzymaliśmy zgłoszenie o wypadku drogowym w miejscowości Łagiewniki na drodze krajowej nr 8. Po przyjeździe na miejsce pierwszych sił i środków Straży Pożarnej zastano samochód osobowy leżący na dachu w pobliskim rowie. Osoba kierująca pojazdem znajdowała się poza pojazdem, nie wymagała pomocy medycznej. Na miejscu pracował zastęp OSP Łagiewniki, zastęp Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz lotnicze pogotowie z Wrocławia. Na miejscu obecna również była policja. Na czas prowadzenia działań ruch odbywał się wahadłowo.